Hej, tu Jaross sześć siedem dziewięć, a to jest zagrajmy w Minecraft Survival Games. Nie jest nas tutaj zbyt dużo i jestem też sam, nikt nie będzie mi pomagał. Jak widzicie, jest tutaj bardzo dużo, dużo skrzynek dla nas, jest nas ogólnie sześciu. Eee, Okej. Pyryryry. Odbierz tabeczki, ładnie, ładnie, dobrze, tutaj nikt nie zwiedził, okej. Ja sobie od razu e, wykraftuję żelazny mieczyk i jest dobrze. <laughs> Patrzcie, już jak się obłowiłem. Nie wiem, ile runda będzie trwała, czy to będzie runda dosłownie kilkuminutowa, jak widać. Kurde. <laughs> Nie mówcie, że to będzie coś właśnie w tym stylu, że runda będzie trwała sześć minut. Net nie, będzie trwała o wiele krócej. O, typu ma y, hełm, który mi się przyda. No, widzicie, powinien, powinienem mu zadać jakiekolwiek obrażenia teraz, ale gra postanowiła polecieć w chuja i nic mi nie dała. On sobie coś je, jemu się nazbiera życie, ja głoduję i zaraz się tak skończy cała przygoda. Jest nas gracze sześciu, jeszcze nikt nie zginął, to super, dobra, już pierwsza osoba zginęła z moich rąk, a raczej z mojego miecza żelaznego i założymy sobie czapeczkę. To nie jest czapeczka. Gdzie jest czapeczka? Ja się pytam, przecież on miał czapę, a o jest, mam tutaj, <laughs> hehehe. No dobra, ja będę powoli sobie leciał do różnych graczy, bo... A, nie, czekajcie, ja sobie od razu zenchantuję nasz mieczyk, żeby e, inni się bardziej mnie bali. <laughs> Dobra, ostrość poszła e, i jedzenie. Z jedzeniem jest cienko. Ale jakoś przeżyjemy, dobra. E, polećmy sobie, a raczej pójdźmy sobie teraz do następnych przeciwników. Może akurat... Czekajcie, nie wiem gdzie tutaj... Kurde, zapomniałem. Nie pamiętam, gdzie tutaj są skrzynki. LOL. Dobra, tylko sobie oj, zjem coś. O nie, czyżby to była pułapka jakaś? Nie, są drabiny, jest drabina, ale nie chcę tam zejść z powodów jasnych. Tylko że typu jest pode mną chyba, albo nade mną, nie wiem. Mm, no nie, typu jest gdzieś tam. Tak kręciłem się w kółko i myślałem, no kręcił mi się kompas w kółko i nie wiedziałem, o tutaj jest typu. Gdzie jest, ale on jest tutaj. Oh shit man, by tu tu tu. <laughs> Ale go sklepaliśmy, dobra. E, zdobyliśmy kilka itemków, on miał diaksika, ale diaksik mi jest niepotrzebny, miał też... Czekajcie, co on miał? Miał żelazny miecz, to sobie go weźmiemy, bo... Kurde, jakby ktoś... Nie, to był... Nie, on ma żelazny, no to weźmy, wyrzućmy łuk, to badziewie, wędkę, no właśnie. Zostało nas jeszcze trzech. Mm, sprawdźmy, co miał lepszego. Miał spodnie? Miał spodnie, dobra, no to to jest chyba już na tyle. Wezmę sobie tylko jedzenie, przerzucę tutaj. No, zupkę też. No i dobra, możemy ruszać dalej. Tak, to jest mój zenchantowany.
Najbliższy gracz jest teraz tam. No dobra, no to sobie pójdziemy tam. Tutaj pewnie będą jakieś skrzynki, ale czy opłaca mi się je zwiedzać, to nie wiem. W sumie jestem i tak już dobry, dobrze uzbrojony. Więc od razu pójdziemy, nawet jak będzie miał diaksowy miecz, to podejrzewam, że uda nam się go sklepać. Hmm. Ale jednak to jest S G, może zdarzyć się wszystko. Hmm. <laughs> Dobra. What the fuck? Gdzie jest tamten typu? On jest gdzieś tam teraz, to on może jest niedaleko nas. Fajnie jakby w S G jeszcze było napisane, tak jak w Blitz S G, gdzie jest, jak oddalony jest mocno od nas typu. Ty kurde, gdzie on jest? On jest pod nami? Czy co? Czy on jest tutaj, w tej, w tym czymś? A i teraz nie wejdę tędy. Czekajcie, gdzie on kurde jest, bo mi kompas wariuje. No. Zawrócił mnie, no. Kurwa. Gdzie on jest? Tak jakby pode mną. Nie widzę niku. W ogóle tego gracza. Chyba że kilka osób tutaj jest blisko mnie i tak idealnie po prostu kompas mi wariuje, bo raz jest ten bliżej, a raz tamten. Nie wiem. O, jest typu, dobra, już jednego z główki mamy, a raczej, no, z dupy. A, dobra, zabiliśmy go, on miał Ender Perł, a raczej perłę Endermana, to nie jest Ender. Ender Pearl, no dobra, on miał dużo jedzenia. Najbliższy typu jest tam. Okej, ja jestem tylko ja i jakiś typu, więc szybko nam minie ta runda. Osiem patyków wyrzucimy i lecimy do następnego kolesia. On jest gdzieś tam, tam. Kurde, jestem na takim zadupiu teraz. Dobra. <laughs> To jest piękne. Od razu na starcie z, z żelazny mieczyk sobie zenchant-, zenchantowałem i skrawciłem. Ach, dobra. Żeby tak było, coś każde S G. Nie, w sumie byłoby to nudne. Po jakimś czasie. Patrzcie, ostatni kill będzie epicki. <laughs> Epicki kill, no po prostu typu poszedł na strzała. <laughs> Dobra, wiecie co to jest? No tyle, mam nadzieję, że wam się to S G w miarę podobało. Co prawda nie, co prawda nie jest to najdłuższe S G, ale... No, no i ścięło. Ale jest i tak dobrze. No to cóż, ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Cześć!